Siema Głodomory, lepiej zapnijcie pasy, bo tym razem zabieram was w kulinarną podróż na Bliski Wschód, który niesamowicie pachnie i smakuje. A przygotuję drobiowe kofty, do tego serek labneh i pyszny ziołowy dressing. A partnerem mojego dzisiejszego odcinka jest Indykpol. Kuchnia Bliskiego Wschodu to przede wszystkim niesamowita moc smaków i aromatów, która zbudowana jest na bazie wielu przypraw. Pokażę Wam teraz, jak przygotować w domu uniwersalną mieszankę arabskich przypraw, które są typowe dla tego regionu. Bardzo ważne tylko, aby wszystkie przyprawy wcześniej uprażyć, żeby wydobyć z nich jak najwięcej smaków i aromatów. Na pierwszy rzut idą te oto złociste, malutkie kulki kolendry. Następnie do kolendry dorzucam kmin rzymski, a do kminu rzymskiego dorzucam sezam. Chodzi o to, żeby te przyprawy się mocno przyrumieniły, żeby zaczęły tutaj podskakiwać, a wręcz tańczyć ze sobą na tej patelni. Wtedy na pewno w powietrzu będę czuł przepiękny, korzenny zapach. Następnie dosypuję suszone oregano, słodką paprykę, która daje tutaj niesamowity kolor i cynamon, którym pachnie wschód. Jeszcze tylko sól i mieszanka gotowa. Ten zapach, który tu się unosi, jest po prostu jakbym się przeniósł gdzieś do Libanu czy innego kraju na Bliskim Wschodzie. Coś niesamowitego. Teraz muszę poczekać, aż przyprawy delikatnie przestygną i utrę je w tym oto moździerzu na taki prawie proszek. Zresztą sami zobaczycie. I taką mieszankę przypraw możecie sobie teraz przesypać do słoiczków i używać jej do mięs, do ryb oraz do sałatek. Ja użyję jej oczywiście do mięs, ale zanim sięgnę po mięso, sięgnę jeszcze po inne składniki, którymi je doprawię. Czosnek, a właściwie to duża ilość czosnku. Muszę go bardzo drobno posiekać. Jak czosnek, no to musi być też cebula. Ale kroję ją w bardzo, ale to bardzo drobną kosteczkę. Ostrości i świeżości da zielone chili. Nie za dużo, nie chcę, żeby kofty były pikantne. Zresztą jedzenie na Bliskim Wschodzie wcale nie jest ostre, tak jak niektórym się wydaje. Ono jest piekielnie aromatyczne, ale nie piekielnie ostre. I jeszcze królowa polskich ziół, której smakiem rozkoszuje się cały świat, czyli natka pietruszki. I teraz te wszystkie przyprawy, które prażyłem oraz te dodatki, które tutaj mam, muszę wymieszać z mięsem z indyka. I to bardzo dokładnie.
No, czas wyrobić mięso. I tak wyrobione mięso teraz będę formował w tak zwane kofty. A kofty to nic innego jak po prostu rodzina bałkańskich klopsików. Tylko nazywają się koftami. Mam tutaj patyczki, które wcześniej namoczyłem w wodzie. Po to, żeby później po usmażeniu mięso ładnie od nich odchodziło. I muszę najpierw uformować coś na wzór kiełbaski. Mięso przepięknie otuliło się wokół patyka. Widać tutaj świeże zioła, czosnek, chili i cebulę. Pachnie też nieziemsko. Odłożę teraz na bok, aby dokładnie te przyprawy się przegryzły. I zacznę formować kolejne kofty, ale nie smażę ich teraz, żeby mięso nie stało się suche, podczas gdy ja będę przygotowywał pozostałe składniki tego dania. Usmażę je na samym końcu. Ostatni gotowy, mogę zabrać się teraz za przygotowanie przepysznego ziołowo-warzywnego dodatku. W kuchni arabskiej dodatki odgrywają niesamowicie ważną rolę. Daje się tam mnóstwo sosów, które są płynne lub mocno ziołowe czy warzywne. Te dodatki przede wszystkim mają mega korzystny wpływ na nasze trawienie, ale także genialnie balansują smak tych przypraw, które są w kofcie i wprowadzają w ustach takie mega orzeźwienie. Uwielbiam to właśnie w tamtej kuchni. Ogórek wraz z innymi warzywami to świetny przykład takiego dodatku. Ma swoich wiernych kompanów, jak chili, pomidorki cherry czy świeży czosnek. I jeszcze dzika ilość ziół w postaci mięty i natki pietruszki. I słuchajcie, w kuchni Bliskiego Wschodu nie podaje się do mięsa, nie wiem, ziemniaków czy frytek, ale przemyca się w przeróżnych dodatkach kaszę, jak na przykład bulgur czy kuskus. Ale ja jestem w Polsce, wybieram lokalnie, czyli dodaję kaszy jęczmiennej. Wy wiecie, my w Lewiatanie zawsze wybieramy lokalnie. Pozostało mi jeszcze całość doprawić sok z cytryny, żeby dodać trochę kwaśnego aromatu. Spory chlust pysznej oliwy i mieszanka przypraw, którą wcześniej dodałem też do mięsa. Wszystko muszę wymieszać, aby pomiędzy kaszą a pozostałymi składnikami zaczął się przecudowny romans. Labneh to nic innego jak po prostu bardzo, ale to bardzo gęsty jogurt, który przygotowuje się specjalną metodą. Ale spokojnie, wujek Jakubiak jak zawsze ma jakąś poradę albo patencik, jak takie coś przygotować samemu w domu. Otóż mam tu jogurt grecki. Jak widzicie, tutaj jeszcze wokół tego jogurtu pływa serwatka. I teraz jak uczynić, żeby on zamienił się wręcz taki twardy, zbity krem? Sitko, miseczka i gaza. To będzie Wam niezbędne.
Na gazę wykładam jogurt, po czym mocno ściskam ją, aby tutaj wyciekała ta reszta serwatki. I tak przyciśnięte odkładam na noc do lodówki. Spokojnie, nie będziemy czekali. Mam już gotowy. Objętość zmniejszyła się mniej więcej o dwadzieścia do trzydziestu procent. Tutaj widać płyn, który został po nocy odciskania. I zwróćcie uwagę, jaką konsystencję uzyskałem po całej nocy. Ha. Zamienił się praktycznie w twaróg. Ten jogurt podczas odciśnięcia nabrał jeszcze bardziej kwaśnego smaku. Genialnie orzeźwi nas podczas jedzenia mięsa czy sałatki. Muszę jeszcze tylko skropić go oliwą. Jeszcze tylko odrobina tego aromatycznego miksu i gotowe. Mogę zacząć smażyć mięso. Ależ to przepięknie wygląda, jak ja się jaram takimi niesamowicie aromatycznymi daniami. Patrzcie tylko, jak w całości to niesamowicie smacznie wygląda. Ten tłuszczyk, który został na patelni, nie marnujcie go. Delikatnie można nim polać kotlety. I jeszcze tylko kilka listków mięty, ale to dosłownie już zabieg czysto kosmetyczny. Wygląda, pachnie i smakuje. To jak głodomory? Warto było zapiąć pasy i pojechać na tą kulinarną wycieczkę. A pamiętajcie, że wchodząc na naszego bloga Gotuję z Lewiatanem, możecie wybrać się w niejedną część świata. Mm, ojej. Mm. Mm. Przepyszne. To jest takie danie, że zaczynasz jeść i nie możesz przestać. Tutaj niesamowicie aromatyczne mięso, do tego orzeźwiająca, mega orzeźwiająca sałatka i ten chłodzący jogurt w postaci labneh. Przepyszne, prze, przepyszne.